Siema, siemanko, to Rolnik Nieprofesjonalny. Słuchajcie, ja siedzę z paczkami grochu ozimego, e, z pracą magisterską, ale spokojnie, cały czas planujemy strajki rolne e, w przyszłym tygodniu. Tutaj najczęściej mówi się o środzie, ale według mnie i według już naprawdę wielu, wielu osób, formą strajku, która powinna grać pierwsze skrzypce, jest uderzanie bezpośrednio pod domy, bezpośrednio do biur poselskich i pod firmy osób, które zagłosowały przeciwko rolnikom, którzy, którzy zagłosowali za ustawą antyrolniczą. Oni powinni poczuć presję, powinni poczuć odpowiedzialność i oddech rolników na swoich plecach, bo tak naprawdę no i cały czas myślą, no przecież są wybrani, są wybrańcami, kto im, że tak powiem, <clears throat> będzie, kto ich będzie rozliczał za ich pracę. A te czasy rozliczania posłów i senatorów za ich pracę powinny nadejść i mam nadzieję, że rolnicy będą pierwszą grupą, która pokaże innym, jak to się robi. Jeśli chodzi o wszelkie akcje pod domami, biurami poselskimi i tak dalej, nawet jeśli tych posłów nie będzie, nawet jeśli to biuro poselskie będzie zamknięte, zróbcie zdjęcie, że tam byliście, wrzućcie do sieci, nagrajcie filmik, wymieńcie te osoby z imienia i nazwiska. Tylko i wyłącznie ośmieszenie i uderzenie w ich bezpośrednio przyniesie jakiekolwiek skutki. Jeśli chodzi o strajki na drogach, one oczywiście też muszą być, ale wyciągnijmy z tych strajków wnioski. Z tych strajków, które miały miejsce kilka lat temu, kilkanaście lat temu i kilkadziesiąt lat temu. Dlaczego? Ponieważ zazwyczaj na tych strajkach uderzamy przede wszystkim w mieszkańców wsi, mieszkańców miast, a nie uderzamy bezpośrednio w osoby odpowiedzialne za daną sytuację. Jeśli chodzi o strajki na drogach, według mnie one są nawet korzystne dla władzy. Dlaczego? Bo władza chce podziału wśród społeczeństwa. Niestety, ale osoby, które w tych korkach stoją, one nie wiedzą, po co my strajkujemy. Oni mówią, kuźwa, rolnicy mają tyle dopłat, mają KRUS, czego oni jeszcze chcą? A prawda jest taka, że my musimy mieć społeczeństwo po swojej stronie. W przypadku Holandii i Francji, tam rolnicy naprawdę mają ogromne poparcie wśród społeczeństwa. W Polsce jest zupełnie inaczej. Ale no, tego nie zrobimy w jeden dzień, nie zrobimy tego w tydzień, nie zrobimy w tego pół roku. Jest to praca naprawdę bardzo, bardzo długa. Nie ma co ukrywać, że przez ostatnie lata nie zrobiliśmy w tym kontekście nic, bądź prawie nic. Jeśli chodzi o strajki na drogach, przede wszystkim one powinny znowu uderzać pod biura poselskie, czyli blokować te drogi bądź spowalniać ruch pod biurami, pod domami tych posłów, pod firmami tych posłów. To są trzy <clears throat> pierwsze cele, w które powinniśmy uderzać. Jeśli danych posłów nie ma, bądź są one Są oni bardzo daleko od miejsca strajku planowanego. Nie róbmy barykad za wszelką cenę. Spowalniajmy ten ruch, pokażmy, po co my strajkujemy. Zawieźmy banery na ciągnikach, postawmy banery na polu, tam gdzie będzie ten ruch spowalniany. Uświadamiajmy tych ludzi, po co my strajkujemy, bo oni naprawdę tego nie wiedzą. I jeśli chodzi o strajki drogowe, e, tutaj myślę, że bardzo fajną, że tak powiem, akcją będzie skoordynowanie tego z odwiedzaniem biur poselskich. Wtedy w mediach możemy powiedzieć i pokazać, że słuchajcie, nie blokujemy tylko i wyłącznie drogi dla blokowania, ale nasza delegacja jest u tego, u tego i u tej. I w tych biurach możemy mówić to samo. My jesteśmy dzisiaj w piątkę, jesteśmy w dziesiątkę, ale na głównej drodze wojewódzkiej czy na drodze powiatowej strajkuje jeszcze pięćdziesiąt rolników. I oni, czy nawet stu rolników, czy dwustu rolników, ale oni nie strajkują przeciwko Kaczyńskiemu. Oni strajkują przeciwko tobie, zdrajco, bo ty nas zdradziłeś. I tutaj tylko i wyłącznie kierowanie bezpośrednio do tych posłów przyniesie skutek. Bo co chce władza? I to jest tak naprawdę, musimy bić się w pierś, że też to często dajemy się takiej manipulacji. Władza chce tego, żeby społeczeństwo się kłóciło. Dlatego mm, władza mówi o tym, że każdy dobry człowiek poprze tę ustawę. Dlatego władza wyciąga ustawę aborcyjną. Dlatego władza publicznie debatuje nad seksu- seksualnością niektórych osób. To jest tylko i wyłącznie po to, żeby ludzi między sobą podzielić. Bo największą siłą i największą władzą nie są politycy. Są zjednoczeni ludzie. Dlatego zjednoczenie ludzi jest naprawdę bardzo, bardzo ważne. I tutaj e, tak naprawdę sięgnijmy pamięcią, co miało miejsce w ostatnich kilku miesiącach, kilkunastu miesiącach. Strajki przedsiębiorców, strajki nauczycieli, strajki sędziów. Tutaj każdy może mieć zdanie na ten temat, jakie chce. Ja nie będę tutaj nikogo moralizował. Ale zobaczcie, co się stało w momencie, kiedy strajkowały poszczególne grupy zawodowe. My siedzieliśmy cicho. Dlatego oni też siedzą teraz cicho, bo po prostu wiedzą, że nikt nie stanął za nimi. I właśnie o to chodzi władzy, że poszczególne grupy zawodowe, poszczególne grupy społeczne się ze sobą nie jednoczą, nie widzą wspólnego interesu. A wspólny interes jest taki, żeby walczyć o każdego. I w przypadku, no teraz, no piękny przykład jest właśnie, jeśli chodzi o nauczycieli. Strajki nauczycieli. Słuszne czy niesłuszne? Ale co zrobiono w debacie publicznej? Kiedy strajkowali nauczyciele, wyciągnięto hasło krowa plus i świnia plus. trzysta złotych dla świni, pięćset złotych dla krowy.
To było podlenie naprawdę nauczycieli z tego powodu, że mówiono, mówiono o tym, że nie będzie podwyżek, nie ma pieniędzy, ale jest pięćset plus dla krowy, więc ta krowa dostanie, a nauczyciel nie dostanie. I słuchajcie, naprawdę trzeba wyciągać wnioski z tych sytuacji, bo rolnicy, ale w ogóle społeczeństwo tych wniosków po prostu nie wyciąga, a powinniśmy iść wszyscy razem. Teraz strajkuje branża fitness, też strajkuje osobno. E, więc no, musimy po prostu zacząć się jednoczyć między grupami społecznymi, bo nie będzie lepiej. I co do tych strajków na drogach, mówię, one są potrzebne, bo tak naprawdę w ten sposób możemy w całym kraju pokazać niezadowolenie, pokazać, że mm, jesteśmy rozgoryczeni, ale naprawdę nie strzelajmy na oślep, tylko i wyłącznie celujmy w dane miejsca, celujmy w punkty. Co z tego, że ta droga będzie, nie wiem, gminna, będzie powiatowa, a nie będzie wojewódzka, ale będzie miała określony cel i będzie uderzała w określone osoby i te osoby można potem w mediach publicznych czy w mass mediach po prostu wymienić i pokazać. Naprawdę, pokazanie twarzy e, tych posłów, którzy zagłosowali przeciwko nam w Bydgoszczy, dało zajebisty skutek. O tym się może nie mówiło tak głośno w mediach, ale mówiło się w ławach poselskich. Mówiło się o tym, jak weszło się do biura poselskiego Antoniego Macierewicza. To były sytuacje, które tak naprawdę uderzyły bezpośrednio w nich i które pokazały im, że rolnicy zaczynają się budzić i nie uderzają tylko i wyłącznie w społeczeństwo, ale uderzają bezpośrednio w osoby, które są za to winne. Jeśli chodzi o ustawę Piątka dla zwierząt, ona wyszła z Senatu z poprawkami. Teraz Sejm ma prawo albo te poprawki odrzucić, czyli wracamy do formy ustawy sprzed Senatu, albo je przyjąć. Jeśli je przyjmie, to tak naprawdę mamy zakaz zwierząt hodowlanych futerkowych dwa tysiące dwudziesty trzeci, wołowinę dwa tysiące dwudziesty piąty, mamy wyrzucony zakaz uboju rytualnego drobiu i co do tego, no tutaj tak naprawdę nie ma tutaj pola do dyskusji. Ta ustawa musi trafić do kosza. Tej ustawy nie ma prawa być w polskim Sejmie, tym bardziej po tym, co obiecano rolnikom jeszcze dwa lata temu. Jeśli chodzi o tą ustawę, jeżeli pozwolimy i przestaniemy walczyć, tak naprawdę w pogotowiu czekają kolejne ustawy. Ustawa odorowa, ustawa, coraz częściej mówi się o ustawie o zakazie przewozu żywych zwierząt na dalekie odległości. Coraz częściej mówi się o zakazie trzymania trzody w klatkach porodowych czy pojedynkowych, o trzymaniu kur w klatkach i tak dalej, i tak dalej. Jeśli damy jeden palec, będą chcieli kolejny, aż wezmą całą rękę.
Dlatego hasło przewodnie jest takie naprawdę: walczmy, ale uderzajmy bezpośrednio w osoby, które są za to odpowiedzialne. Myślę, że powtórzymy też akcję z mailami. E, Tutaj akurat teraz będziemy uderzać do posłów, bo też to bezpośrednio do nich uderzę. Może nie jest to jakieś głośne, medialne i tak dalej, ale jest po prostu personalne. I mówię, biura poselskie, domy, ich firmy, drogi przed biurami, przed domami, przed firmami i dopiero potem blokowanie ludziom y, dojazdu do, nie wiem, firmy, szkoły i tak dalej, i tak dalej. Ale przede wszystkim najważniejszy jest przekaz. Więc jeżeli będziemy spowalniać ten ruch, róbmy wszystko, żeby osoby, które, że tak powiem, będą się przedzierały przez te ulice, żeby wiedziały, po co my strajkujemy. I to na dzisiaj wszystko. Pozdrawiam serdecznie, Rolnik Nieprofesjonalny.